Cześć, Wojciech Krzyszczyk, gościu Saczykowa. Dostałem ostatnio pytanie z prośbą o wskazanie kija na szczupaki, raczej takiego budżetowego. Pan, który mnie o to prosił, stwierdził, że łowi bardzo rzadko i w zasadzie jest początkującym wędkarzem. Chciał, żebym znalazł mu coś, od czego może zacząć przygodę ze spinningiem. Pogrzebałem po sklepowych stojakach i znalazłem wędkę marki Shimano Sienna. Długość 240 cm i ciężar wyrzutu 10 do 35. 240 cm to taka długość optymalna, bo łowiąc z brzegu da sobie radę, ale jeśli zdecyduje się swoją przygodę ze spinningiem rozpocząć od łódki, to ta długość też nie będzie mu przeszkadzała. Z dwóch wersji tej wędki uzbrojonych w dolnik wyposażony w piankę EVA albo korek wziąłem dzisiaj tą z korkiem. W szczupakowych kijach ja nie stawiam sobie jakichś dużych wymagań. To musi być kij solidny, który zatrzyma ewentualny przypływ naprawdę dużego drapieżnika. Jest ryba. Szczupak. Fajna ryba. O, zobaczcie. Fajna rybka. Poszedł sobie. Tej bajka. Pozdrawiam. Link do wędki Sienna marki Shimano podsyłam Wam w komentarzu.